Witam, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Shogun dwa Total War. Sezon drugi, Ikko-ikki po raz drugi. Teraz rozpoczniemy bitwę o, o obronę mojego miasteczka, które, na które się rzucają niewierni wrogowie my, y, moi, y, mianowicie Hatano. Miejmy nadzieję, że to wygram, ale... E? Pauza? Da się? A, da się, tylko że... O, mam ograniczenia kamery, zapomniałem, że to jest poziom legendarny. Yy. Jeju, ale zrobili to strasznie źle. W sensie, że dla nich, dla mnie to... Dla mnie to jest zarąbiście wręcz. Ustawię się tutaj wszystkim. Nawet łucznikami. Nie, nie będę strzelał się z ich łucznikami, bo oni mają więcej po prostu. Ja mam jednych. Ja miał trzy oddziały łuczników, to by było jeszcze dobrze. Hop. Miłej zabawy. Ja sobie mogę poczekać. Będą się wdrapywać na mury. Ja ich wykończę. Mi to jakoś tak już nie zależy. <laughs> Mgła jest, to mi się nie podoba jedynie. Strasznie nawet. Biegną czy nie? Jak biegną, to już jest po nich. Nie, nie biegną. Wolę jakąś dwójkę, nie wiem dlaczego. Mimo wszystko, razy dwa speed. Tak mi się wydaje, że jest szybszy. Shootem. O, shootem. No. Strzelaj do jasnej cholery. Nie poszedł chyba jeszcze ani jeden strzał z tej wieży. No. Bez jaj. <laughs> Co to jest? Jakiś tandetna ta wieża. No właśnie, i tak ma być. Dobra. A, tak, zapomniałem. Hop. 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 No, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Ta ekipa też tam. O, to jeszcze kurczę generał jest. E. Hop. Hop.
Hop. Hop. Hop. Okej. No i co?
Our general is in grave danger, my lord!
Gdzie oni są? I bum. I co wy na to? Ja, bo ja na to jak na lato. Hop. I teraz wy jeszcze się rozerwiecie. <laughs> A komputer dał mi takie małe szanse. Znaczy nie, to nie takie małe, ale mniejsze niż tutaj są. Serio? Yy, shooten? No dawaj, shooten, shooten. Shooten w kolegów. No i dobra, już dajcie im to, na co zasłużyli. Hop. Bez jaj.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
Zakończ. Zakończ bitwę. Tak. Nawet, nawet nie po co się wracam tamtymi oddziałami, jak tymi mogę wykończyć ich z palcem w tyłku. Dosłownie. Hmm. Ale cóż no. Zawsze w sumie jeszcze jak na Takaoka się na mnie rzuci i zniszczę, to mam tam ile prowincji? Trzy darmowe czy cztery? Takaoka ma jedną, Hatano ma albo dwa, albo trzy. Ale w sumie to jest, jej, to jest naprawdę potęga, tylko że hmm, jak się jeszcze koledzy obok nich rzucą na mnie, taki Hatakayama albo Jinbo, znaczy on Jinbo nie jest obok nich, ale jak się na mnie rzuci, to jest już... Takaoka, chyba nie chcesz mi powiedzieć wojny, bo jak chcesz, to jesteś głupi i cię zniszczę. Hmm. Omi, Iga. Cywilna. I zrobimy to w ten sposób. Hmm. Cholercią. Prem cym cym z dupy dym. Się zapowiada. Nie, dobra. Tu nie anuluję podatku, bo tu jest zysk ujejuszku. Jakbym anulował, to bym miał już prawie że przegraną, gwarantowaną. No, bez żartów już naprawdę. To już jest jakieś głupie, według mnie. Kolejny mnich. Tańsze działanie mnichów.
Ech, dobra, z kimś tu jeszcze mogę hand... Hatakayama. Z wami z he...
What a time!
Ale wy ze mną nie. <laughs> O, cztery bym zarobił prowincję. Nie, to tak niezły sposób nawet. Ech, tu, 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 tu. Mm, nadal macie to wszystko w dupie, tak. Zobaczymy, co najwyżej się tura. Oby byli... Straciłem już tam w sumie dwóch mnichów. Jeżeli stracę trzeciego, to się zdenerwuję. No i naprawdę się zdenerwuję. W ogóle w Wakasie nie wiem, czy nie anulowałem podatków. Jak tak, to strasznie źle. Znaczy strasznie, no po prostu źle. Hmm. Mogę. Mnichu, idź tam i zrób bunt. Jaki ja głupi ja. No właśnie, zapomniałem. Nie strać.
と唱えるも
Dziękuję. Wolę, żeby już to <laughs> nie udało mu się, niż żeby został zabity. A. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
奇襲を仕掛けるのじゃ。
Sześć. I tego jeszcze mu odbiorę.
殿、
Znaczy sobie. Teoretycznie.
他に私へのご要望は。
Hmm.
殿。
No. Właśnie, y, dałem mu tego. Ach, cholercia dałem. Y, Beszo. Nie? Czemu? Co jest? Nie rozumiem z wami. Nie tak, że mnie nie lubicie aż tak cholernie.
I will.
Cholera jasna. Niemiło. Dobra, tura. Ja jakoś może się z tym uporamy wszystkim, ale w sumie nie byłbym taki happy. Bo w sumie nie da się teraz być happy. <laughs> Tak happy, happy wheels. O, nawet nie wiem czy... Nareszcie to zrobili. Jejuszku. Tyle na to czekałem. Pewien? On naprawdę nie wie, co robi. Ci, którzy się na mnie rzucają, to się kończą w grobach. Naprawdę, i to bardzo często. Ale chociaż, no, jak tak bardzo chcą w tym grobie być, chyba się z niego wydostaną, wydostaną jak w kiebilu. Cholera, no to, to, to już mam przesrane. E, co z tym ciekawego powiedzą? W strategii niezbędne jest dostrzegać obie strony czy bez poruszania gałkami ocznymi. Taka umiejętność nie pochodzi, przychodzi szybko. Hmm. Okej, nie, <laughs> nie, no, no, no. Wyczuło w tym głębie, aczkolwiek jakoś mnie ona nie rusza. Niestety. Hmm. Dobra, wszyscy ustawiają się tu w kółeczeczku.
Dziękuję, że Wikipedia mi się otworzyła taka szogunowa. Tak. O, porównajmy sobie. sześć i dziewięć. <laughs> Oj, jest duża różnica. Gdzie widać flagi wroga? Hmm, jakoś ich tak nie widzę. Nie, on jest naprawdę aż tak tępy, czy mi się tylko wydaje? Chyba że gdzieś to jest coś ukrytego już. No, no Ashigaru zja... O Boże święty. Ratuj mnie przed idiotami. Jeszcze może gdzieś, chociaż... Samuraj jest czym? Ej. Czy właśnie nie wtrącił mnie w pułapkę? Ashigaru z Yari, Ashigaru z Yari, łucznik z Ashigaru. Ej, nieźle. W sumie teraz jestem w takiej malutkiej pułapeczce. Ale mam nadzieję, że zaraz nie wyjdę. Znaczy mam nadzieję, ale nawet nie wiem, czy nie wyjdę, bo oni mają daleki zasięg. Ale jak podejdą pod mury, to i tak już będzie po nich. Eee, hop, to... To nie, to nie ma takiego zasięgu. O nie, nie, nie. Nie, spotkałem się już z tym kłamstwem. Dawać, dawać. No chodźcie, no chodź. Cip, cip. Jakoś tam... Nie chcą iść zbytnio. Hm, cholera. Hm. Oni jakoś się słabo ustawiają, bardzo, naprawdę. Eee, wy pójdziecie. My się nie, ich pozbędziecie. I to szybko. Bo zanim... Ojeju. Właśnie chciałem, że przed tymi, żeby doszli. Ale już trudno. Cóż. Eee, ło! Cóż, jeżeli to słyszeliście, to sorry. No ale to tak mam jakiegoś tam, nie pamiętam z jakiego moda. Jak z Silverkiem grałem, to mi wcisnął jakiegoś moda i teraz mi się dziwne dźwięki odtwarzają. Hop. Hop, dobra. No dawaj, dawaj, sani, sani. Dawaj na tych słabiaków. E. Dobra. Nie, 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 wy jeszcze nie podchodzić. A wy spierdzielać stamtąd.
Our general is in grave danger, my lord!
Postrzelajcie sobie w kolegów. W tych kolegów, którzy są osiągalni do zabicia oczywiście.
Hmm. No dawaj, dawaj, chodźcie na mury, wchodźcie. Czy... A, już myślałem, że w nich jeszcze <laughs> tak lecą tak przez całą mapkę. Tam lecicie, wy. Hop. A. Dobra, lećcie, lećcie, lećcie. A ty mi się nie przejmujcie, bo są zbyt słabi. No i, i, koledzy. Co z wami? Hop. Hop. A ta ekipa się rzuci na tych kolegów. I dziękuję bardzo za wysłuchanie moich modlitw, żeby Hatano przegrało. Bóg jest z nami, szynka też, kiełbasa też, P R L też. Cholera, nawet nie wiem. <clears throat> No strzelaj, strzelaj, strzelaj. Shootem. Hop. Hop.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
A. Nie, wy, wy, wy nie udzielajcie się w tą bitwę, bo wiem, jak to się skończy dla mnie. <laughs> Jeszcze większe straty.
My lord, their general has fallen.
Zakończ.
Cut!
Ach, słabi, marni wygłupcy, nawet nie wiedzą, z kim się biją. Cioty. No i teraz po prostu ekspansja Ikko-ikki. Jehowi się rozrosną, bo my Jehowi mamy to do siebie, że się rozrastamy. Nawet jeżeli ludzie tego nie chcą. Nie, nie jestem Jehowem, żeby nie było. Po prostu mówię głupoty, jakoś tak, z natury. I tak się wbija eks... No nareszcie, do widzenia, kolego. Muszę jakoś zarobić, tak chociaż trzysta, żeby tam się rozrosnąć. Zerwano taka oka? A. Rosnące niepokoje? A, tu.
いつでも戦えますぞ。
Oj, jak na pograniczu przewidywane. Serio? <laughs> Naprawdę?
はて、いかように悟りを。
Hmm, sto czterdzieści, no.
はい。
Niemiło.
何
Nie, <laughs> na pewno nie.
神の 言 葉で敵の船員を喪 失させます。
Bardziej mi się już to opłaca. Noż do jasnej cholery. dwieście golda, dwieście golda, byty. Prawo przemarszu, dziesięć.
I will listen, but my heart tells me that your words may not be entirely helpful to Our course.
To dziesięć tura ci daje, dwa tysiaki to... Dobra, niech masz, ciesz się.
光栄に存じます。
Chamie. Boże święty, no to jest jeszcze jakieś fatum, które ciąży nad moim rodem.
道理もすり切れました。
Ale nic, będę dzielny. Przeżyję to. Jeszcze ja będę na, sam, na samej górze. Cholera jasna. Mm, Oda. Nadal jesteście do dupy, więc... Ja mam też, mam też wam mam. Mam was też w dupie. Chamy. Takaoka, proszę już mnie nie atakuj, bo mam dosyć tych walk. Ale w sumie były tylko dwie. Ale dwie wygrane. To jest bez strat. I to jakim, za jakim expem jeszcze? To jest, nawet nie wiem, czy oni mają po co iść tutaj. Będę w sumie... Ej, czy oni, oni naprawdę są tacy tępi, czy po prostu komputer nie chce myśleć i robi to specjalnie, żebym to wygrał. Mądry sokół ukrywa swe szpo... A tego to już się cholery nie rozumiem. W sumie chociaż, no... Jak w Z S R R robili wielkie druty kolczaste wokół swojej granicy, żeby nikt nie uciekł, nie powiedział, co się dzieje. No ukrywał swe szpony, no ukrywał faktycznie. No i no, jak skończył? Nie, to nie jest mądre przysłowie japońskie. Dobra. Takaoka ma moto taka. Taka. Jakie moto? A taka. Moto? Ta, taka. Aha, takie. Taka oka, takie oko. Dobra. No, już mnie odbija przez takie czekanie. O nie. Nienawidzę, jak jest deszcz. W sumie dla mnie nawet lepiej, bo oni mogą mieć północ ze strzału. Ale w sumie może nie, ale... A co, co to takie ustawienie? Z tej strony tylko, czy jeszcze co? Ale oni są do dupy. <laughs> Naprawdę. Już nie. Już, nawet tak sobie mogę ustawiać. Hop, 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 hop. W ogóle nagram sobie jeszcze niedługo jeszcze kolejne odcinki Roma dwójki. Jakby ktoś tam jeszcze chciał oglądać tą serię. Z Mount and Blade tam mówili, dostałem komentarz i nawet chyba jedną wiadomość, że po co nagry- już nagrywać tą serię, jak y, jestem taki potężny, że mam wszystkich, mogę wszystkich rozpierdzielić. Otóż nie. Nie jestem taki potężny, że mogę wszystkich rozpierdzielić, bo jak wbiję się sam na jakieś tam potężne miasto, to nawet nie wiem, czy mi się uda je podbić, a nawet nie wiem, czy nie wezmą mnie do niewoli. Więc teraz, jak nagram Mount and Blade'a, to się rzucę na to właśnie tą Jalen czy Jelkala to była?
No właśnie na któreś miasto tam Rodoków i zobaczymy. Ich tam jest więcej. Bo ich tutaj zagadałem się. No i zobaczymy, czy jest aż taki potężny, że jeżeli podbiję to miasto sam, mimo że tam powiedzmy będzie dwukrotna przewaga, no to i tak będę nagrywał. <laughs> Więc musimy, żebym nie nagrywał. O cholera. Zamiana. Wy sobie postrzelacie tam do kolegów. Szu- a, tak, zapomniałem. Dobra. E, Na kolegów. Hop. Hop. Ja tu jest ich chyba za dużo.
The enemy have taken the tower!
Fajnie, że wzięli wieżę, jakoś mnie to nie boli. Aż tak. O! Shooter w tych. Ej, co to robią łucznicy? Nie, tak? Co oni tam robią? Ej, zaraz. U, co mnie tak tu niszczy? Z ciekawości. No.
My lord, a glorious victory will soon be yours.
Um, serio, znowu? Zająć to, zająć to, by nie wytrzymał. To, to jest moja wieża, nie ich. Chodź tu, głupi generale. Dorwę cię. Nie, wy nawet się nie ważcie strzelać, nie? <laughs> To, to, to się zawsze źle kończy, jak moi łucznicy chcą mi pomóc. Ze strzelaniem. No i cóż, to będzie chyba na tyle w tym odcinku. Znaczy, zobaczymy do końca tej tury już, co się będzie działo. Zobaczymy, na jaki poziom mi się ulepszyli żołnierze. Bo już powinien być duży, mieć poziom. Hmm. Ale zobaczymy to. No dawaj, dawaj, szybciej, sznela, sznela. No co jest? Co? Mój ślad jest niewielki, lecz wysłagi. No jakoś niedużo, ale zawsze coś. Cóż, moi drogi przyjacielu, taka oko i chata, no, no. <laughs> Wiecie, co teraz zrobię chyba. <sighs> Kocham to robić. O. O. Mm. To ja rozumiem. To do fuken? Fuken. Takie fuken. Fuk. No, do widzenia.
Ach. Nie, nie mogę. Bo mnie nie będzie stać na pewną akcję tutaj.
はて、かように悟りを。
A tylko mi się... Jezu święty!
光栄に存じます。
To już mnie irytuje.
罪深き者に希望はない。
To też.
まこと誉れ高きことかな。
Dobra. Mm. To na tyle w tym odcinku. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do kolejnego już wkrótce. Dziękuję i cześć.